Oploski 1.4 turbo, czyli A14NET, B14NET, B14NEL i tak dalej, 120, 140 koni, Astra J, Insignia i tam inne pochodne. Pokażę, jak wygląda wyciek z chłodniczki oleju i z rurki smarującej turbinę olejem, jak cieknie, jak wygląda pęknięty kolektor wydechowy turbiny, czyli standardy w tych silnikach. Jeśli tutaj macie, to jest ta rurka zasilająca, smarująca, zasilająca w olej turbinę i tutaj jak macie, stoi Wam olej, to wiadomo, że ona cieknie. Tu jest akurat ta rurka starego typu jeszcze z jednym o-ringiem. Trzeba ją w ogóle wyrzucić, założyć tą nowszą, która ma dwa o-ringi i spod tego leci tu i potem pod spodem mamy taki oto widok. Cieknie ciureczkiem, głównie tutaj połączeniu bloku silnika ze skrzynią biegów nam to zacieka i to właśnie wycieka z tej rureczki. Druga sprawa, chłodniczka oleju. Tu nam też cieknie, widać. I teraz kolejna sprawa. Pęknięty kolektor wydechowy turbiny. Momencik. O! Proszę, jakie piękne pęknięcia. Zawsze pęka w tym samym miejscu. Do tego przyciera się ta klapka. O, ta klapka się, nawet jej nie mogę palcem teraz przeciągnąć, już się zacięła. I przez to nie ma dobrego sterowania turbiną, tym ciśnieniem i wyskakują błędy niedoładowania lub przeładowania silnika. Wchodzi w tryb awaryjny, jak gnieciemy na przykład pod górkę, nagle nam odcina moc, wchodzi w tryb awaryjny, to już wiemy, że najprawdopodobniej kolektor wydechowy będzie do wymiany. Tu też trzeba uważać na tą rurkę, tu już była akurat zmieniana tego spływu oleju, bo przecież Opel piękną rureczkę zrobił pod tą osłoną termiczną, jest special plastikowy grubości ścianki, grubości paznokcia, tak jak rureczka od odkurzacza, która po prostu jak to odkręcamy, wzruszymy, to to pęka, rozsypuje się, kruszy się. Wziąłem też przypadek, że tu się to stopiło całkowicie, nie no, dramat po prostu, gdzie tu plastik do takiej temperatury dać, no ale no, nie będę. Teraz tak, tam są baryłki te wodne, o których w innym filmiku wspominałem. No, także tak to wygląda. Pozdrawiam.